Cześć, witajcie. Dzisiaj kontynuacja mojego cyklu Instagramowe wnętrza, natomiast troszeczkę w innym wydaniu. Nie będzie to typowo artykuł, a dzisiaj będziemy w ciekawym wnętrzu, troszeczkę innym niż nasze, bo nasze, można powiedzieć, jest dość ciemne. Tutaj mamy zupełny jakby tego kontrast, a zresztą więcej zobaczycie wchodząc do środka. Zapraszam.
Cześć, tu Kamila z Rysowane Liście. Zapraszam Ciebie, Olu, i Was wszystkich do naszego wnętrza.
No dobra, Kamila, to może powiemy na początek, czemu akurat właśnie u Ciebie dzisiaj jesteśmy. Co myślisz?
Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł.
Bo nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale znamy się już tak naprawdę osiem, dziesięć, dziesięć lat, no właśnie.
No, blisko dziesięciu lat już będzie.
I w sumie nigdy nie dopytywałam Cię o takie szczegóły związane z Waszym wnętrzem. A jak pomyślałam sobie właśnie o stworzeniu tego typu cyklu, no to pomyślałam, dobra, musimy się spotkać i muszę Ciebie dopytać.
<laughs> Bardzo mi miło.
Dlatego jesteśmy u Ciebie. No to przygotowałam sobie kilka pytanek i pierwsze z nich, powiedz mi, dlaczego właściwie zdecydowaliście się na dom szkieletowy? Bo no to nie jest chyba zbyt popularny jakby rodzaj budowania domów w Polsce.
Mhm.
Ile w ogóle macie tutaj metrów, jak to wszystko wygląda, powiedz.
No to prawda, faktycznie ta technologia budowy no nie jest taka popularna w Polsce, głównie budujemy domy murowane, natomiast widać zdecydowanie wzrost zainteresowania tym typem budowy.
Mhm. Zwłaszcza na Instagramie można teraz zobaczyć, nie? Że coraz więcej się pojawia chyba.
Tak, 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 tak. Ten hashtag dom szkieletowy faktycznie ma <laughs> coraz, coraz więcej postów.
Tak, tak.
Natomiast dlaczego my się w ogóle zdecydowaliśmy? To po pierwsze fakt, że możemy wbudować dom energooszczędny. No i ten taki jest, czyli taki dom łatwiej jest ogrzać, potrzebujemy mniej energii do tego.
Mhm.
Natomiast latem z kolei tutaj jest naprawdę chłodno. Nie wiem, czy pamiętacie właśnie, jak tutaj byliśmy latem, że faktycznie no, nawet na poddaszu nie jest jakoś tam potrzebna klimatyzacja i tak dalej.
Tak.
Druga kwestia to jest szybkość budowy, bo taki dom możemy postawić w niespełna trzy miesiące. Także myślę, że to jest dobry wynik.
Mhm.
No i ostatnia kwestia, czyli łatwość przeróbek, czyli klasyk, dodatkowe gniazdka, <laughs> tak?
Tak, tak, tak. To by się przydało, nie ukrywam, u nas, <laughs> bo gdzieś tam brakuje zawsze.
No. No, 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 bo no właśnie potem, nie wiem, chcesz coś postawić i nagle nie ma tego gniazdka.
Mhm.
Tutaj w zasadzie nie ma problemu z tym, żeby takie gniazdko zrobić, czy w ogóle, nie wiem, przestawić ścianę i tak dalej.
Tak. Mhm.
W kwestii metrażu tutaj mamy sto trzydzieści metrów kwadratowych, tak po podłodze stricte.
Mhm.
Natomiast u góry też nie mamy jakichś dużych skosów, tylko te ściany kolankowe, więc każda przestrzeń jest wykorzystana.
I mamy tutaj na parterze pomieszczenie takie gospodarcze, pralnie i tak dalej.
Mhm.
Ostatnio w ogóle dużo się mówi o tego typu pomieszczeniach, <laughs> także...
Tak, no to jest pomieszczenie, które gdzieś tam, nie ukrywam, też by się przydało u nas, nie?
Mhm.
Bo gdzieś tam zawsze można sobie e, jakieś rzeczy pochować, e, czy, czy...
Tak, tak, tak. No to jest piękne, zamykasz drzwi po prostu i czy pranie nie porozkładane i w ogóle i nie ma problemu, <laughs> dokładnie.
Tak. Chowasz je na razie.
To, to jest takie pomieszczenie, jak wchodzimy do domu. Mamy kuchnię, która jest jeszcze w trakcie tworzenia, natomiast powstała ona z garażu i <laughs> to jest hit, każdy wie, że mamy kuchnię z garażu po prostu, ale dzięki temu jest osobnym pomieszczeniem i jest duża, a na tym nam bardzo zależało.
No właśnie, to jest ciekawe. To jest ciekawe. Mhm.
I do tego jest łazienka tutaj, spiżarnia, która jest pod naszymi schodami, no i salon. Natomiast u góry mamy cztery pomieszczenia, mamy sypialnię, siłownię, pokój na przyszłość tak zwany, gabinet, no i dodatkowo do tego łazienka.
Super. E, A powiedz mi, e, na jaki styl e, jakby urządzania, wykończenia wnętrza tutaj się zdecydowaliście?
Mhm.
Bo tak naprawdę macie dużo takich charakterystycznych przedmiotów, które już na jakiś styl nam tutaj wskazują, no ale jak ktoś się nie zna na, jakby gdzieś tam nie rozróżnia tych wszystkich styli, no to można się gdzieś tam mm, zastanawiać.
Mhm. To, co to jest? No, powiem szczerze, że ja sama nie wiem, <laughs> to jest <laughs> najśmieszniejsze, ale myślę, że tak jest u większości z nas, że nie mamy jakiegoś konkretnego stylu, ale faktycznie, tak jak mówisz, te konkretne elementy tutaj są.
Mhm.
Ja się bardzo inspiruję stylem Hampton, stylem nowojorskim, bardzo lubię też styl Modern Classic. I no tutaj myślę, że po pierwsze kwestia niebieskiego. Od kiedy pojawiły się zasłony, to postawiłam też na dodatki niebieskie.
Tak.
O tym zawsze marzyłam, ale trudno mi było to wdrożyć.
Mhm.
I dopiero kiedy to się wszystko zmieniło, to jakoś to wygląda naprawdę. Do tego srebrne dodatki, szklane dodatki, szczególnie jeżeli to wszystko razem tworzy lampę. No to już w ogóle jest idealnie.
No właśnie.
No i u nas faktycznie tych lamp jest dużo w domu. W ogóle bardzo lubimy oświetlenie. A szczególnie kiedy te lampy są szklane, to taka lampa, która się świeci, to szkło bardzo ładnie rozprasza to światło. No niepowtarzalny klimat. No i w połączeniu tego wszystkiego powstał nasz dom. E, oczywiście mamy też w pomieszczeniach inne akcenty, czyli na przykład granatowe ściany w sypialni, tam też są złote dodatki.
Mhm.
E, natomiast staram się, żeby to wszystko było takie bardzo spójne, ale poszaleliśmy w łazienkach. Wszystko to, co nie pasowało do tego, co mamy w innych pomieszczeniach, znalazło się tak naprawdę w łazienkach i tak, i to na pewno zobaczymy, bo yy, no, było to na początku szaleństwo, każdy się po prostu pukał w czoło, co ja robię.
I poszliście też w czarny sufit i ściany. <laughs> O, skądś to znamy?
E, <laughs> Ale jak wiemy, oryginalne pomysły faktycznie mają rację bytu.
Dokładnie, tak jak mówisz. Mm, powiedz mi, Kamila, jakie trzy rzeczy, bo mm, myślę, że trzy takie najważniejsze, e, były dla Ciebie mm, ważne, jeżeli chodzi o wykańczanie wnętrza, urządzanie wnętrza, e, czym się kierowałaś, czy mm, powiedzmy jak planowałaś w ogóle cały ten proces?
Mhm. Mhm. Trudne pytanie, ale y, myślę, że jestem w stanie wymienić te takie trzy najważniejsze rzeczy, bo e, faktycznie nasze wnętrze było od początku, y, jak wiesz, zaplanowane.
Tak.
E, I myślę, że y, pierwsza kwestia to są farby, bo zależało mi na tym, żeby no, były dobrze zmywalne, tak, y, w trakcie użytkowania wiadomo, że zmyć ściany czasami e, trzeba i faktycznie udało nam się to osiągnąć.
Mhm.
No i też, żeby nimi się dobrze malowało, bo to jest szczególnie ważne w przypadku tych ciemnych kolorów, jak wiecie zresztą również, e, że faktycznie tak, jeżeli farba jest kiepskiej jakości, no to ciężko się maluje, gdy kolor jest ciemny, powstają smugi i tak dalej.
Dokładnie, dokładnie, tak.
E, druga kwestia, no to meble, bo e, bardzo nam zależało na tym, żeby te meble były takie nasze. E, I mamy tutaj po pierwsze meble takie e, używane po renowacji, ale mamy też meble z sieciówek oczywiście, chociażby regały Billy, ale zależało nam bardzo na tym, żeby móc je dostosować do nas, żeby łatwo potem móc zmieniać w trakcie tego, co nam się po prostu we wnętrzu zamarzy.
Mhm. Tak, bo wizja się może zmieniać.
Tak, dokładnie. A tak to na przykład możemy chociażby wymienić uchwyty w szafkach, natomiast sama bryła mebla jest taka bardzo uniwersalna. No i ostatnia kwestia, czyli organizacja.
Tak, temat, który ja jeszcze cały czas się uczę i próbuję go wdrożyć do nas.
<laughs> No to jest ważne, bo naprawdę okazuje się, że ułatwia życie. Ja na przykład od zawsze sprzątać bardzo lubiłam, ale nie tak sprzątać na zasadzie odgruzowywać dom po prostu co tydzień, tylko dobrze to organizować i sprzątać codziennie po trochu.
Mhm.
No i mimo wszystko internet, czasami też ludzie wokół bombardują nas tym, że zobaczysz, trochę pomieszkasz, to ci się odechce.
Mhm.
No, mnie to troszeczkę demotywowało i akurat y, chwilę potem, po tym jak dostaliśmy pozwolenie na budowę naszego domu, y, trafiłam na y, Agę, architekt porządku. To był początek dwa tysiące dziewiętnastego roku, <laughs> pamiętam cały czas.
Ja ją dopiero niedawno poznałam, bo w zasadzie pokazałaś mi dopiero jej jakby tam różne triki i <laughs> tak, tak.
<laughs> Tak. Tak, przy okazji wydania książki, która zbiera wszystko w całość. E, a ja w momencie, jak właśnie zaczęłam obserwować Agę, to no zobaczyłam, że można, tak?
Mhm.
Jednak to, co ja sobie planuję, ma sens. I wtedy już mieliśmy zaplanowane raczej meble, takie podstawowe, ale wtedy zaczęłam przypisywać im już konkretną funkcję, czyli na przykład komoda na gry planszowe, tak?
Mhm.
Regały Billy są też tam, nie wiem, jeden ma na dole część na doniczki, tam gdzie <laughs> drzwi nie są przeszklone oczywiście.
E, I pytanie takie, mm, macie też szuflady na wszystko, tak jak to w większości wnętrz, e, gdzieś tam się pojawia?
Tak. <laughs> Myślę, że kto, kto nie ma w zasadzie, ale tu też wykorzystałam fajną poradę właśnie Agnieszki, architekt porządku, czyli tą szufladę co tydzień sprawdzamy, co w niej jest i niektóre jeszcze po prostu odkładamy na miejsce, inne wyrzucamy, innym znajdujemy nowe miejsce i cały czas jest taka podstawowa organizacja, natomiast my ją sobie oczywiście przerabiamy, bo wiadomo, że pojawiają się nowe elementy, tak, we wnętrzu.
No, czyli temat znany. Mhm. Jasne.
Także okazuje się, że naprawdę można i super jest widzieć ludzi, którzy to pokazują.
E, wiem, że to może być trudne pytanie, ale powiedz mi, jakie pomieszczenie jest Twoim tym ulubionym w domu, w którym, nie wiem, spędzasz najwięcej czasu?
Mhm. Mhm.
Mm, czy w ogóle takie masz?
W zasadzie mogę odpowiedzieć po części na każde z tych pytań, bo e, uwielbiam każde.
Mhm.
Absolutnie. W każdym czuję się dobrze, nawet jeżeli jest to pusty pokój, <laughs> ale e, mam pomieszczenia, w których spędzam najwięcej czasu. No i jest to na pewno salon, ale drugie, o którym szczególnie myślę warto powiedzieć, to jest gabinet.
Mhm.
Mianowicie tam tworzę moje liściaste rysunki, tam powstają nowe wzory plakatów, pakuję paczki również w tym miejscu i bardzo się cieszę, że mam to pomieszczenie i naprawdę, jeżeli ktoś ma pasję, która potrzebuje takiego osobnego pomieszczenia, to bardzo polecam, nawet jeżeli ma to być mały kącik, bo piękne jest to, że mam miejsce, w którym mogę robić to, co kocham i czasami, kiedy potrzebuję zrobić coś innego, po prostu zamknąć drzwi, zostawić to i wrócić do tego, kiedy już będę miała na to czas.
No właśnie. E, a powiedz mi, czy, mm, masz takie, nie wiem jak to określić, rady, wskazówki, które na przykład osobom, które dopiero planują cały ten proces urządzania, wykańczania wnętrz, e, mogłyby się przydać, co teraz mogłabyś tak z perspektywy czasu już, e, im powiedzieć, co może też, nie wiem, ułatwiłoby Tobie w tym momencie na przykład, e, rozpoczynanie całego tego procesu.
Mhm. Mhm. No to w zasadzie jest ważna rzecz, bo sama też poszukiwałam takich informacji przed naszym wykańczaniem wnętrz. I myślę, że pierwsza kwestia to jest ustalenie sobie priorytetów. Co musimy mieć już teraz, co możemy odłożyć na później, bo wiadomo, czasami po prostu kończą nam się środki.
Mhm.
My też nie mamy wykończonych wszystkich wnętrz. Tak jak mówiłam, kuchnia jest wciąż w trakcie. Niektóre szafy na przykład również czekają na dokończenie, ale dla nas to jest okej, bo mamy na przykład wykończony salon, w którym, tak jak mówiłam, spędzamy obydwoje z mężem najwięcej czasu.
Mhm.
Do tego na przykład y, możemy y, wykorzystać y, po pierwsze darmowe y, programy do planowania wnętrz, żeby samemu sobie te wnętrze zaplanować dokładnie.
Właśnie, to jest fajna sprawa. Mhm.
Można tutaj wymienić chociażby na przykład Homestyler. My akurat w tym programie projektowaliśmy nasze wnętrza. Może nam też pomóc architekt, tak? To, to jest pierwsza kwestia. A druga kwestia to jest kosztorys, bo to naprawdę nie jest, okazuje się, lanie wody, tylko po prostu można naprawdę przygotować każdy wydatek, oczywiście w jakimś zakresie.
Dokładnie.
I nam naprawdę udało się całe te koszty tak przygotować, że wyszło naprawdę mniej więcej tak samo. E, Także to, to jest ta kwestia pierwsza. E, Druga kwestia to cierpliwość. E, Teoretycznie wiem, że to jest oczywiste, <laughs> ale no, wy też musieliście się zmierzyć z przekładaniem terminów.
Ale może, może brakować podczas tego całego procesu.
My też. Myślę, że większość ludzi tak naprawdę niestety miała takie problemy. I naprawdę warto się tak przygotować, żeby założyć sobie, że coś będzie później i miło się zaskoczyć, że jednak jest wcześniej.
Dokładnie.
<laughs> Zawsze to taki promyczek nadziei w dalszym wykańczaniu. No i ostatnia kwestia, czyli nie bójmy się tych naszych wizji.
O, to jest ważne.
Granatowe ściany, czarne sufity, tak, i tak dalej. Czy w ogóle na przykład wzory, tapety, intensywne rzeczy i tak dalej.
No właśnie, bo tutaj mm, tak mam wrażenie, że sporo osób gdzieś tam boi się e, zrealizować to, co gdzieś tam ma w głowie.
Mhm.
Czy na przykład zadaje dużo pytań, czy to można połączyć z tym, czy to wypada w ogóle, e, bo nie wiem, bo ktoś tam powiedział, że e, tak jak na przykład w przypadku czarnej kuchni będzie dużo sprzątania.
Mhm.
Czyli faktycznie u Ciebie też sprawdza się to, żeby iść za tym, co gdzieś tam mamy w głowie.
Absolutnie, oczywiście. Przecież wszystko zawsze możemy zmienić, jeżeli nagle nam się nie podoba, a może w drugą stronę zaskoczymy się właśnie pozytywnie, bo dużo na przykład widzimy ludzi, którzy szukają porady, bo ich wnętrze jest mdłe i czują się tak zwane jak w szpitalu, tak?
Mhm.
A okazuje się, że po prostu warto słuchać, nie wiem, tego, co nam jakiś nasz wewnętrzny głos podpowiada.
Dokładnie, tu się zgadzam w stu procentach z Tobą. E, dzięki Ci, Kamila, że gdzieś tam zagłębiłyśmy się w ten temat. E, miło mi było z Tobą porozmawiać. Myślę, że dużo takich przydatnych i cennych gdzieś tam wskazówek tutaj nam wszystkim przekazałaś. Fajnie też było jakby obserwować ten cały Wasz proces powstawania domu. Pamiętam jeszcze, jak <laughs> kładliśmy podłogę i gdzieś tam końca nie było widać, a tak naprawdę bardzo szybko to wszystko poszło i już siedzimy u Ciebie, gdzie, gdzie wszystko tak naprawdę, no prócz kuchni, ale wszystko już tutaj macie tak naprawdę wykończone. Jeszcze raz Ci bardzo dziękuję, że mogłyśmy porozmawiać.
Bardzo Ci dziękuję, było mi bardzo miło.